To kolejna część z Toca Boca. Dobra, idziemy do naszej rodzinki. Ciekawe, co ona robi. Dobra, już jesteśmy, widzowie. Aha, wy już jesteście. No, dalej już tu jesteśmy. Dobra, otóż tą muszelkę, mama, wychodź. Dobra, już wyszłam. Dobra, stary też. Chyba idźcie się ubrać. Dobra, chodźmy, rodzinko, idziemy w końcu. Kolejna drama. Czekaj, idziemy się za... Dobra, idziemy. Drama! Pakuję Eliskę. Europa, pa, Europa, pa, Europa, pa, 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 pa. Kto to śpiewa Europapę? Ja śpiewam. Tato. Początek słodki jak tabliczki czekolady. Klapki na oczach. A co ty śpiewasz? Jezu, hajhanie. Sobie będę coś fajnego śpiewać. Ej, ej, munia, buncia. Anciang. A czemu wyjdziecie do mojego pokoju niby? Aha, dobra. Chyba idziemy do swojego. Chyba nie wiem, coś takie rodzice coś dziwne, no trochę. Dobra, ubieram się. Dobra. Dobra. A ja idę sobie posłuchać moje ulubione piosenki. No tylko muszę telefon włączyć. Dobra, już. Nie, reklama. Serio? Dobra.
Poziom
O. Tak, to jest moja ulubiona piosenka. Sobie ją zaśpiewam. Bo przy tobie wiem, że nie znajdę nigdy kogoś jak ty. Więc bądź obok mnie, gdy mam szeroki uśmiech, gdy lecą łzy, bo przy tobie wiem, że nie znajdę nigdy kogoś jak ty. Więc bądź obok mnie, gdy mam szeroki uśmiech. A tutaj sobie postawię wszystko. Dobra, już się nie słucham. Dobra, już się nie słucham. Muszę telefon włączyć. Dobra. Mamo! Co? Co ty robisz? Nie wiem. Dobra, chodźmy, idziemy do kuchni. Dobra, idę, mama. Biegnę. Dobra, idziemy. Nara.
Dobra, jesteśmy. Czemu telewizor jest włączony? Nie wiem. Dobra, my idziemy sobie tu usiąść. Dobra, idę. Dobra, idę coś ugotować. Dobra. <laughs> Dobra, nic. Nic nie ma do jedzenia. Aha. To zamówię pizzę. Dobra, kocham pizzę. Albo zrobię zakupy online. Tak. Dobra. Dobra, zamówiłam. Chyba ktoś już przyjechał pod windę. O. Dzień dobry. A, dzień dobry. Aha, dobra, moje zakupy online. Dobra, ile płacę? 150 zł. Ile? 150 zł. Jezu, niech pan poczeka. Dobra, proszę, money, money. Dobra, dziękuję, do widzenia. Nara. Dobra, zamówiłam zakupy online. Mama, coś ty tam nakupowała? Nie wiem. Byle co, żeby... Bo... Co to jest? Tylko to mieliśmy. Torcik, żeby oni nie widzieli. Jezu, ja chcę zjeść. Arbuzika kupiłam. To kupiłam. Pizza. Lody. Lody. Nie wiem. Nie wiem, czemu to jest tort. Kolejny torcik. Hamburgery. Od kiedy ja zamówiłam talerz? Nie wiem. Takie coś kupiłam. Takie ciasto. Sos. To na półkę. Naleśniki, które pierw się je mrozi. No i to wszystko. Dobra, ale fajna torba, nie? Aha, jeszcze muszę to zamknąć. Dobra, kupowałam fajne rzeczy. A gdzie jest Lili Mia? Lili Mia!